Zapraszamy na katechezę numer dwa.
Oj, jeszcze raz, to nie, dwójka już była.
Za.
Trzy, cztery.
Zapraszamy na katechezę numer pięć.
Historię zaczynamy od Jezusa Chrystusa. Jezusa Chrystusa. Brawo. Był taki czas, że Jezus stał na łodzi i opowiadał. Oto siewca wyszedł siać! Wyszedł siać Słowo Boże! Rozumiecie? Jeśli ktoś je przyjmie do swojego serca, będzie bardzo szczęśliwy i ono w nim wyrośnie, Królestwo Boże w nim wyrośnie. Nawet jeśli uważacie się za nikogo, nawet jeśli wielkich rzeczy nie dokonaliście, nawet jeśli nie jesteście jak wasi superbohaterowie, jak Superman, Spiderman, yy, jak Avengers, to ja was kocham, mówi Bóg. Przyjmujecie to? I ludzie słuchali tego. Wow, to jest piękne, my chcemy w to wierzyć. Yy, On mówi prawdziwe rzeczy, nie nakłada na nas ciężarów. Ktoś z tłumu krzyknął: Jezu, kiedy jeszcze do nas przypłyniesz? A co Jezus powiedział? Niedługo znowu do was przybędę. Będę was nauczał, powiem wam jeszcze kilka innych przypowieści. Do zobaczenia. Pa! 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 Niektórzy stali na brzegu i machali. Pa, Panie Jezu! Jakaś dziewczynka wysyłała buziaczki. Y, jakiś chłopiec. Ja, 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 Jeszua! Jeszua, mówili. Jezus siedział w łodzi i też im odmachiwał. Spokojnie, pa, arrivederci! I mówił, pamiętajcie, pamiętajcie o, o Słowu Bożym. Też sobie pomacham razem z Panem Jezusem. A byli tacy ludzie, którzy odpychali tę łódź, przepychali, odpychali od brzegu. O, i odepchnęli. Pogoda była piękna. Ale zaczęło się zmieniać. Piotr stanął, tak? I patrzy, o, nie podoba mi się ta pogoda. A Jezus spokojnie sobie spał. Na wezgłowiu, tam z tyłu łodzi. I rozszalała się burza. Pioruny waliły z jednej i z drugiej strony. Bujało łódko na różne strony. Grzmiało, błyskało. Pomocy! Ratuj! Giniemy! Ratuj się kto może! Wylewaj wodę! Wylewają wodę.
Bubłami wylewają z jednej, z drugiej. Wiosłuj! Spójrz, opuść żagle! Uważaj! Fala! A Jezus, jak gdyby nigdy nic, spał. Był tak zmęczony, miał tak twardy sen. Spał. Podchodzi do niego Szymon Piotr i mówi: Mistrzu, nic ci to nie obchodzi, że giniemy. Mistrzu, wstawaj! Budzi się, więc wstał w łodzi, spojrzał na burzę i powiedział: Milcz! Ucisz się! I nastała głęboka cisza. Rozpierzchły się chmury, grzmoty ustały. Było tylko widać światło księżyca, które biło po nich. Pokój. Jezus się ich pyta: gdzie jest wasza wiara? Gdzie jest wasza wiara? A niektórzy siedzieli w łodzi i mówili między sobą: to kim on jest, że nawet wiatr, wichura, burza są mu posłuszne. Jeśli do ludzi tak przemawia, przychodzą, jeśli mówi do wichury, to kim on jest? A jeden z nich pewnie cichutko powiedział, albo serce mu podpowiadało, w sercu Bóg mu mówił, to jest Bóg. I dzisiaj Jezus też pragnie powiedzieć i, i dziewczynom, i chłopakom, i, i, i dzieciom, i, i starszym: nie bójcie się, pomimo iż są grzmoty, pomimo iż jest burza, nie bójcie się. Jestem z wami zawsze, aż do skończenia świata. Nie bójcie się. Mówisz, nie widzę Ciebie, Jezu. Mówisz, nie czuję Ciebie, Jezu. A Jezus mówi: ufaj, naprawdę, ja jestem. Jestem z Tobą. Przecież za Ciebie oddałem życie i dla Ciebie zmartwychwstałem. Uwierz tym, którzy mówią o mnie. I zawołaj mnie do swojego serca. Panie Jezu, przyjdź i bądź w moim sercu. Jakakolwiek burza by się nie działa. Błogosławię Cię. Bądź we mnie. Amen. Panie Jezu, czy Ty jesteś lepszy niż Spider-Man, niż Superman, niż Hulk, niż Kapitan Ameryka? Milcz, ucisz się. Kto tak potrafi powiedzieć do burzy, żeby ona się uciszyła? Tylko Jezus. I kiedy czujesz czasem się niespokojny, albo zdenerwowany, albo coś ci po raz kolejny nie wychodzi, uczysz się pisać, albo przegrywasz kolejny raz w grę, powiedz Jezusowi: Jezu, ucisz moją burzę. I żeby nastał w tobie głęboki pokój, zawołaj Jezusa. Jezu, przyjdź! Jezu, ratuj! Miej wiarę go obudzić. Jezu, wstawaj! Jezus zawsze jest. Czeka na twoje wołanie.
Do, do zobaczenia w następnej katechezie.
Płynie łódeczka po wielkim oceanie. Jest taka dzielna, że boją się jej fale. Burza na morzu, szaleje sztorm, a niech tam wieje, nie straszne mi to.